Witam serdecznie. Ze mną teraz gość pan Henryk Gajda, który jako mentor miał pod sobą dwójkę menti, Hanię Chukhil
Dzień dobry.
i Mateusza Wojciechowskiego.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jesteśmy już po rozdaniu wszystkich nagród, podziękowań. Chciałabym zapytać o wasze wrażenia z całego programu mentoringowego. Co było takim waszym największym wyzwaniem podczas sesji indywidualnych, czy też przy odbywaniu szkoleń, które też mieliście możliwość tutaj odbyć, czy to szkolenie miękkie, czy też szkolenie branżowe. No i w sumie takie pierwsze może do was pytanie, Haniu, co było dla ciebie największym wyzwaniem?
Mogę powiedzieć tak, że w tej chwili druga osoba w ogóle nie interesuje się, albo osoba w ogóle nie interesuje się innym człowiekiem. Bardziej sobą, żeby zrobić karierę, żeby może założyć rodzinę, żeby po prostu ja jestem tutaj w tym świecie i ja chcę mieć dobrze. Więc jak mieliśmy rozmowy z panem Henrykiem, to było dla mnie zaskoczeniem trochę, że ta druga osoba jednak tak bardzo uważnie mnie słucha i ona naprawdę chce mnie zrozumieć, chce mi pomóc, więc miałam bardzo takie dziwne uczucie, że to, co mówię, jest dla kogoś ważne. No i oczywiście to przełożyło się na też mój odbiór pana Henryka i na moje życie bezpośrednio, na poznanie siebie.
Taka otwartość na tą drugą osobę. Ty się otworzyłaś na mentora i mentor się otworzył na ciebie, tak?
Tak, dokładnie.
Mhm. Mateusz?
Jeśli chodzi o mnie, myślę, że największym wyzwaniem dla mnie było otwarcie się przed nowo poznaną osobą. Ja myślę, że większość z nas ma jakiś taki problem właśnie w momencie, kiedy dopiero kogoś poznajemy, żeby jakoś tak się przed nim otworzyć z wiadomych przyczyn. Jednak dla mnie jako osoby takiej niechętnie dzielącej się swoimi przemyśleniami, problemami i też osiągnięciami z otoczeniem, było to właśnie największe wyzwanie, no, którego się jednak podjąłem i myślę, że które można uznać za ukończone, przynajmniej w większości. No i to też uznaję za jakiś taki element, który dał mi największą satysfakcję chyba podczas tego programu.
Panie Henryku, pytanie do pana. Program mentoringowy czy tylko rozwija menti, czy również mentora? Czy pan skorzystał z tego też programu, wyciągając coś dla siebie?
Nie wiem, kto bardziej. Ja mam wrażenie, że ja bardziej zyskałem na tym niż moi mente, bo to dla mnie też było wspaniałe doświadczenie.
Szczególnie w tej chwili, gdzie mówi się, że powiedzmy młodzi ludzie coraz mniej są zainteresowani tak jakby konkretnymi rzeczami i tak dalej. Ja spotkałem dwójkę wspaniałych ludzi, naprawdę wspaniałych ludzi. I przy czym każdy inny, ja bym to tak porównał, już tak w kuluarach rozmawialiśmy, ja mówię, że mam takie porównanie dla Hani i dla Mateusza, że Hanię widziałem tak taki pączek róży pomalutku rozkwita i robi się taka róża, a z kolei Mateusz to takie dobre, dobre wino, które się smakuje, które już ma jakąś tam klasę, ale się odkrywa coraz lepszy ten smak. Tak bym to porównał, ale ja myślę, że ja więcej wyniosłem z tego niż oni. Natomiast mam niedosyt czasu taki, że za mało czasu im poświęciłem, żeby jeszcze lepiej tak jakby odebrać ich oczekiwania i z kolei wrzucić im tematy do przemyślenia na przyszłość.
Dziękuję.
To ja tylko tak dodam jeszcze do wypowiedzi, że mówili, że mogę zostać kim chcę, więc zostałem winem najwidoczniej. <laughs> Ale myślę, że jeśli chodzi o niedosyt czasu, to raczej nie planujemy kończyć kontaktu, więc mam nadzieję, że jakby nie będzie to już problemem.
Wy jesteście świeżo po przyjeździe z Włoch, przylocie z Włoch, tak?
Zgadza się.
Byliście na takiej wizycie studyjnej w firmie Camozzi, w której właśnie pan Henryk pracuje. I no, to jest chyba jedna taka z niewielu szans w dotychczasowym naszym programie, gdzie faktycznie to się odbyło gdzieś poza murami naszej uczelni, czy też i Opolszczyzny, bo tutaj zostało to wszystko też sfinansowane przez mentora, tak żebyście wyszli z tą perspektywą świata przemysłu też poza nasze ramy. I chciałabym się podpytać, jak w ogóle wrażenia, jak oceniacie taki wyjazd?
No, rozumiem, mam zacząć, dobra. No to tak, na pewno ja bardzo doceniam w ogóle taką możliwość zwiedzenia w ogóle zakładów całej grupy Camozzi, nie tylko Camozzi Automation, więc jakby oceniam to za naprawdę spory prezent, który na pewno też mi otworzył głowę na to w ogóle, czym się zajmuje też ta grupa i też czym w ogóle ludzie się teraz zajmują na powiedzmy takim bardzo wysokim szczeblu technologii, bo rozwiązania, które są produkowane czy wdrażane w ramach tej całej grupy poszczególnych spółek, no robią niemałe wrażenie, więc na pewno ja odniosłem takie wrażenie, że jak miałem ogólne pojęcie o tej firmie, czym ona się zajmuje, to na pewno uświadomiłem sobie, że mało wiedziałem wcześniej. Także to na pewno na plus. Na plus też była możliwość zobaczenia, poznania historii samej firmy.
bo to też byłem, powiedzmy, mało zaznajomiony z tym. No i dodatkowy, myślę, atut całej tej wyprawy, że podczas zwiedzania towarzyszyły nam cały czas piękne włoskie widoki, więc to na pewno, jeśli chodzi o mnie, jestem totalnym fanem Włoch, więc to na pewno był ogromny plus. Także myślę, że tyle ode mnie.
Haniu?
To było dla mnie bardzo ciekawe, interesujące, jak i również przyjemne, bo mieliśmy bardzo, bardzo fajne kolacje i obiady, bardzo smaczne. W ogóle nigdy nie jadłam takich włoskich dań. No i tutaj wszystko sobie potestowałam, powiedzmy. Więc no, to było przyjemne. No i również interesujące. Zobaczyłam coś po raz pierwszy. No a kiedy człowiek widzi coś, czego nie widział wcześniej, no to jakie ma uczucie?
No na pewno zaciekawienie, zafascynowanie i zostanie to na dłużej.
No i że ja w takim młodym wieku widziałam to wszystko od środka. Ludzie, z którymi tam się spotkałam, czekali na ten wyjazd tak długo, bo oni już dawno współpracują z tą firmą, jednak nie mieli takiej okazji, żeby pojechać i zobaczyć.
Mhm.
No a ja tak nie jestem związana teraz z tą firmą, a już tam byłam i zobaczyłam dużo fajnych rzeczy, ciekawych. No i poznałam po prostu takich mądrych ludzi, że na pewno skorzystam z tej wiedzy, którą dostałam od nich, którą mam, wszystko co dostałam, co mam z tego wyjazdu, to będzie mi po prostu przydatne i w mojej, tak, i w moim rozwoju też i zawodowo pewnie, no i też znajomości, które dużo znaczą w tym naszym świecie.
I towarzyszyło im. Panie Henryku, czego pan życzy naszym menti na przyszłość?
Żeby się nie zamykali, żeby byli otwarci cały czas na nowe doświadczenia, nie bali się ich przede wszystkim. Także ja powtarzałem, myślę, że może utkwiło im to, co im powtarzałem, że nie ma rzeczy nie do zrobienia. Trzy rzeczy zawsze są najważniejsze. Czasami trzeba poświęcić czas, trzeba czasami znaleźć pieniądze na tą realizację, a najważniejsze to trzeba chcieć to zrobić. Jeżeli się chce to zrobić, to te dwie rzeczy się pozostałe znajdzie. Ja bym, że tak powiem, czego mogę im życzyć w przyszłości? Żeby umieli się podnosić. Bo to nie jest tak, że w życiu są same wspaniałe rzeczy. Zawsze zdarzają się sytuacje takie kryzysowe, upadki i tak dalej, ale umieć się podnosić, gdzie z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że każde odbicie następne to było lepsze.
I wcale nie żałuję tego, że gdzieś tam nie osiągnąłem, powiedzmy, czegoś, że coś nie wyszło. Wprost przeciwnie, dało mi to energię do następnych rzeczy, do tworzenia czegoś i tego właśnie wam życzę, żeby właśnie udawało wam się realizować swoje cele.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję również tutaj i panu Henrykowi, i wam.
Ja również.
Mam nadzieję, że relacja pomiędzy wami tak i tak zostanie na dłużej i tutaj z naszego biura również możecie korzystać w przypadku jakichkolwiek pytań, ścieżek kariery.
Ja myślę, że to dopiero jest początek naszych spotkań, <laughs> że tak naprawdę to zaczęliśmy.
Tak.
Mam nadzieję, że uda się utrzymać ten kontakt. Nie udało mi się zrealizować jeszcze jednego dla nich wyjazdu, ale myślę, że to na przyszły rok już przeniesiemy na lato.
Fajnie. Zazdroszczę. Zazdroszczę naprawdę, jako studentka nie miałam możliwości, nie było takich programów mentoringowych. A dzisiaj patrzę na was, na młodych ludzi. Wystarczy chcieć, tak? Złożyliście dokumenty aplikacyjne w trakcie rekrutacji do tego programu mentoringowego i jesteście. Już jesteśmy na zakończeniu i mam nadzieję, że tutaj będziecie dalej szerzyć taką informację, że taki fajny program jest na tej Politechnice Opolskiej do skorzystania. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.
Dziękujemy również. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Dziękuję.